Dzień dobry, z tej strony Cyberbabuszka i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić szybko krystalizację na chemię, bo pewnie wielu z was jest takich debili jak ja, którzy tego nie zrobili na czas, więc muszą robić to później. Składniki mamy tutaj sznureczek, kredeczkę, patyk, ołówek, sól, szklanusie, czajniczek, w którym jest woda, którą zaraz zagotujemy. Gotuje się woda. Pauzujemy ją. Tak, ym, bierzemy naszą szklanusię, bierzemy nasz też to, tą, ten, o ten sznureczek, owijamy go wokół tego, tak żeby nie robić supełka, bo jestem upośledzony i mi się nie chce. I tak, i owijamy go, żeby nam nie spadał i żeby nam tak zwisał, tak no, dotąd. Jak mamy to już, tak jak tutaj możecie zobaczyć, to bierzemy łyżunię, taką, tutaj, taką konkretną. Bierzemy soli, cyk, to solą zasypujemy. Jeszcze więcej soli zasypujemy. Dobrze. Teraz wyciągamy to, bo już na razie nam nie jest potrzebne. Kładziemy sobie obok i czekamy, aż nasza woda się zagotuje. Zatem bierzemy nasz czajniczek z wodą. Dolewamy wodę do naszej szklanusi. Jednocześnie wsypujemy sól. Miejmy nadzieję, że to sól i że nie wsypałem sześciu łyżeczek cukru.
Sól.
No, miejmy nadzieję. Wsypujemy. Jednocześnie wsypując. Tak, dobrze. Bierzemy łyżunię. Jeśli sól będzie się cały czas wchłaniać, to po prostu dosypujemy kolejną sól. I w tym momencie po prostu robimy coś takiego. I teraz czekamy. Wygląda dobrze? Dobrze. To możemy odstawić. To w sumie nie wiem, po co to było. Dobra. Uznajmy, że jest zrobione. Bierzemy nasz patyk ołówek. I to wsadzamy. Ekscytujące, czyż nie? To jest to, co wymyśliła nauka i technika przez miliony lat. Zbliżenie. Tak to wygląda. Za jakieś pięć minut będziemy mieli pierwsze kryształki. A po, po jednym księżycu, jak odczekamy jeden księżyc, to wszystko już będzie dobrze wyglądało i znakomicie prezentowało się.